Co powiesz na taki poranek? Budzisz się, a w kuchni czeka już na ciebie świeżo zaparzona kawa od twojego osobistego robota, który właśnie kończy sprzątanie salonu. Inteligentne roboty nie są już tylko marzeniem z filmów. Pytanie, czy to możliwe? Zastąpiliśmy na kiedy będę mógł zamówić swojego robota. Zerknijmy więc na najnowsze cuda robotyki, które sprawiają, że przyszłość dzieje się na naszych oczach. one X Technologies, firma, która z zimnej Norwegii przeniosła się do gorącej Doliny Krzemowej, właśnie pokazała światu Neo Gamma. To już nie prototyp, a prawdziwy domowy pomocnik, żywcem wyjęty z Jetsonów. Neo Gamma właśnie wchodzi w fazę testów, a za rogiem czeka już kolejna wersja, Alpha Neo, która ma już trafić prosto do domów. Plan rozwoju firmy wskazuje na stałe przyspieszenie w dziedzinie robotyki humanoidalnej, a każda nowa wersja przybliża koncepcję domowych asystentów do praktycznego zastosowania. Neo Gamma to kompletnie nowa jakość, lepszy sprzęt, mądrzejsze oprogramowanie i japoński minimalizm w designie. Wyposażony w emocjonalne wskaźniki, robot jest dziesięć razy bardziej niezawodny i cichszy niż poprzednik. To ukierunkowanie na przyjazny dla użytkownika design odzwierciedla szerszy trend w branży. Tworzenie robotów humanoidalnych, które są nie tylko funkcjonalne, ale także potrafią naturalnie wtopić się w ludzkie otoczenie, nie sprawiając wrażenia zbyt mechanicznych czy onieśmielających. Co potrafi nowy Neo? Porusza się jak człowiek. Kuca, podnosi rzeczy, siada na krześle. Jego zwinne palce poradzą sobie nawet z butelką wina, a ty możesz mu wydawać polecenia głosem, jakbyś mówił do człowieka. Potrafi chodzić z prędkością spacerową, a nawet przyspieszyć do żwawego truchtu. Robot domowy? Bardziej jak członek rodziny. Rywalizacja w świecie robotyki nabiera tempa. Figure A I Sunnyvale doskonale wyczuło moment. Dzień przed przełomowym ogłoszeniem one X zaprezentowali Helixa, zaawansowany system sztucznej inteligencji, który ma zrewolucjonizować sterowanie robotami humanoidalnymi. Firma nie ograniczyła się do teoretycznych prezentacji. Od razu pokazała Helixa w akcji. Opublikowane nagranie przedstawia roboty Figure dwa współpracujące przy codziennym zadaniu – rozpakowywaniu zakupów. Plany rozwojowe obu firm pokazują, jak poważnie traktują one przyszłość robotyki domowej. one X przedstawił szczegółową mapę drogową. Już w tym roku pierwsze roboty trafią do starannie wybranych domów w ramach ekskluzywnego programu testowego. Jeśli te śmiałe założenia zostaną zrealizowane, a dotychczasowe osiągnięcia obu firm sugerują, że jest to możliwe, będziemy świadkami jednego z najważniejszych przełomów w historii robotyki humanoidalnej. To moment, który może fundamentalnie zmienić nie tylko sposób, w jaki postrzegamy automatyzację, ale przede wszystkim to, jak wygląda nasze codzienne życie. Robotyka wkracza w fazę, w której przestaje być domeną laboratoriów i fabryk, a staje się technologią dostępną w każdym domu. W przeciwieństwie do Figure, która początkowo skupiała się na zastosowaniach przemysłowych, One X od początku koncentruje się na robotyce domowej. Bezpieczeństwo pozostaje najwyższym priorytetem, co widać po miękkim, zabezpieczającym przed urazami wykończeniu Neo Gamma. Powłoka robota wykonana z nylonu drukowanego w technologii trzy D przy użyciu japońskiej maszyny dziewiarskiej Shimaseki zapewnia elastyczne dopasowanie bez kompromisów funkcjonalności. Jego system słuchowy składa się z czterech mikrofonów kierunkowych z redukcją szumów oraz układu trzech głośników, jednego w klatce piersiowej do komunikacji ze sztuczną inteligencją i dwóch w podstawie do efektów ambientowych i muzyki. Ta kombinacja systemów sensorycznych i komunikacyjnych sprawia, że Neo Gamma może nie tylko przetwarzać i interpretować ludzką mowę, ale także odpowiadać w sposób naturalny i angażujący dla użytkowników. One X prowadzi wewnętrzne testy robotów w rzeczywistych warunkach. Według Erika Younga, dyrektora do spraw sztucznej inteligencji w One X, jednostki Neo Gamma wykonują zadania domowe w domach pracowników od kilku tygodni. Kolejnym etapem będzie przekazanie jednostek pierwszym użytkownikom na podstawie umów o zachowaniu poufności. Warto wspomnieć też, że firma niedawno przejęła Kind Humanoid, startup założony przez byłego inżyniera robotyki Google, Christopha Koustala. Szczegóły finansowe nie zostały ujawnione, ale dotychczasowe osiągnięcia Kind Humanoid w dziedzinie opieki zdrowotnej i robotyki domowej, w tym model wyposażony w emocjonalne animacje, współgrają z wizją One X dotyczącą sztucznej inteligencji zorientowanej na człowieka. Równolegle rozwija się chiński program integracji humanoidów. W niedawno opublikowanym materiale z The Global Times pokazano, jak humanoid Quavo, stworzony przez Lei Zhu Robot z Shenzhen, prowadzi zajęcia w klasie w mieście Mianyang w prowincji Sichuan. W wiadomościach wspomniano o systemie sztucznej inteligencji o nazwie Little Bai, prawdopodobnie specjalnym module edukacyjnym. Quavo, zaprezentowany na targach Appliance and Electronics World Expo w Szanghaju, jest pierwszym humanoidem działającym na systemie Huawei Harmony O S. Do połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku był już testowany w fabryce N E O przy montażu pojazdów i kontroli jakości. System wykorzystuje model sztucznej inteligencji Pangu firmy Huawei, rozwijając ucieleśnioną inteligencję wykraczającą poza zaprogramowaną automatyzację. To rozszerzenie zastosowań na edukację i produkcję podkreśla wszechstronność robotów humanoidalnych i ich potencjał do odgrywania kluczowych ról w wielu sektorach, nie tylko w zastosowaniach domowych. Tymczasem Magic Lab Suzhou przesuwa granice zręczności robotycznej dzięki swojej Magic Hand S jeden, która może udźwignąć do dwudziestu kilogramów po zintegrowaniu z pełnowymiarowym humanoidem. Ręka robota oferuje jedenaście stopni swobody, co czyni ją porównywalną z ręką robota Optimus drugiej generacji od Tesli. Podczas gdy nadchodząca trzecia wersja Tesli oferuje dwadzieścia dwa stopnie swobody, Wciąż mniej niż dwadzieścia siedem stopni ludzkiej ręki, Magic Leap kieruje swój sprzęt do zastosowań przemysłowych, a nie domowych. Firma niedawno pozyskała dwadzieścia jeden milionów dolarów od inwestorów, koncentrując się na zwiększeniu skali produkcji. Krajobraz robotyki humanoidalnej rozwija się w zawrotnym tempie, a wiele firm ściga się o pozycję lidera w powszechnej adaptacji tej technologii. To, czy te maszyny pozostaną przemysłowymi pomocnikami, czy też ewoluują w codziennych asystentów, zależy od postępów w autonomii opartej na sztucznej inteligencji, bezpieczeństwie i przystępności cenowej. Perspektywa masowego rynku robotów humanoidalnych nie jest już teoretyczna. To kwestia rozwoju inżynierii, ekonomii i akceptacji społecznej. Najbliższe lata pokażą, jak daleko możemy posunąć te zmiany i na ile społeczeństwo jest gotowe na integrację inteligentnych maszyn z codziennym życiem. Stoimy na progu rewolucji technologicznej, takiej, w której roboty nie tylko pracują dla nas, ale i z nami. Nadchodzące lata na nowo zdefiniują nasze relacje ze sztuczną inteligencją, automatyzacją i samą istotą życia codziennego. Czy te humanoidy staną się zaufanymi asystentami, partnerami do współpracy, czy może czymś jeszcze bardziej znaczącym? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Jak wyobrażasz sobie robota humanoidalnego w swoim domu? Jesteś podekscytowany, sceptyczny, a może odczuwasz pewien niepokój? Rozpocznijmy dyskusję. Nie zapomnij zasubskrybować kanału Zrobotyzowany, aby otrzymywać więcej szczegółowych informacji ze świata sztucznej inteligencji, robotyki i przyszłości technologii. A jeśli zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak uparcie próbujemy stworzyć roboty na nasze podobieństwo, to mam dla Ciebie coś specjalnego. Moją książkę pod tytułem Śladami Sztucznego Człowieka – Historia robotów humanoidalnych. Zajrzyj do opisu tego wideo, a znajdziesz linki do tej książki, w której odkryjesz fascynującą podróż od mechanicznego rycerza Leonarda da Vinci po współczesne androidy. Gwarantuję, że ta historia Cię wciągnie.